Już za chwilę film, a ja zapraszam Cię do wzięcia udziału w giveawayu na czołg premium 8 poziomu i 30 dni konta premium, bądź 250 zł w sklepie premium. Link do giveawaya w opisie filmu. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony BUNNY. Mamy środę, także odcinek z Escape from Tarkov, a w nim M4A1, czyli M416. Jak zamienić to na to. Czyli pierwsza MK, jaki sprzęt włożyć, co zrobić i tak dalej. Ja zasadniczo miałem bardzo duży problem na początku. Dzięki uprzejmości Gregorixa poznałem tajniki robienia emek, więc zapraszam Was do Stasza. Tam zbudujemy pierwszą emkę razem z kosztem. Pierwszą rzeczą, którą się dowiemy zasadniczo, zaczynając grać w Escape from Tarkov, to to, że MK jest najlepsza, prawie najlepsza, bo HK jest lepsza i że jest najdroższa. Także zbudujmy pierwszą M-kę, ponieważ to, co widzieliśmy przed chwilą, czyli ta podstawowa wersja, ma się nijak do tego, co możemy osiągnąć. Jednak oczywiście musicie się liczyć z pewnymi kosztami i zasadniczo można powiedzieć, że jeśli chodzicie sami, MK wam się nie spłaci. To jest broń do gry w ekipie, ponieważ zawsze ktoś może zrzucić, dużo rzadziej ją tracicie, a co za tym idzie, ona może zarobić na siebie. Raczej przyjęło się, że na rajdy samotnie, no cóż, można iść, wiadomo, ale raczej się nie liczy, że ona się spłaci. Co będziemy najpierw potrzebować? Jako podstawę będziemy potrzebowali Colt M4A1 556 x 45 Assault Rifle, czyli wygląda to tak i wygląda dość niepozornie. Od tego zaczynamy i to jest nasz punkt wyjściowy, do tego będziemy dokładać kolejne rzeczy. Na przykład Charging Handle, Raptor Charging Handle for AR-15 i wkładamy ją oczywiście tu. Ja jestem świadom tego, że to jeszcze nie przypomina broni, ale zapewniam Was, że już za chwilę będzie przypominać. Musimy wziąć Advanced Tube, zaczniemy budować od tyłu, żeby dać handguarda. Mamy już włożone, następnie Moe Stock wygląda w ten sposób. Moe Karabin Stock to jest dość powszechny sprzęt, także myślę, że nie będzie dla Was żadnym zaskoczeniem i warto zadbać również o gumę, dokładnie tak jak w AKM-ach. I tutaj mamy Morgul Rubber Butt Pad for Carabine Stock Series. I to właśnie wkładamy. Tą część mamy już za sobą, wypadałoby się zainteresować lufą i również górą, czyli tutaj wkładamy Vitor Mur 1S 556 razy 45 Upper Receiver for AR Systems i jednocześnie wybieramy sobie lufę, a lufą będzie 370 mm barrel for AR-15, tak? Czyli składamy to w całość i możemy już pomyśleć o włożeniu DM-ki i już zaczyna to w jakiś sposób przypominać karabin. Oczywiście karabinem jeszcze tak naprawdę nie jest. To będzie dość przyspieszony kurs, także, znaczy kurs. Jeśli będziecie chcieli, to możecie po prostu tak zrobić swoją M-kę i recoil jest naprawdę bardzo zadowalający. Następnie będziemy potrzebowali na pewno rączki i tutaj polecam Gral-S, mamy już założone. Następnie potrzebujemy SAI 14,5 cala QD Rail Foregrip for AR-15. Włóżmy, jest, działa, już zaczyna wyglądać to bardzo dobrze. W takich momentach już pojawia mi się uśmiech na twarzy. Żeby założyć rączkę, uchwyt. Tak, ktoś mi ostatnio zwrócił w komentarzu, że mam mówić uchwyt, bo to boli. Wiadomo, mnie też bolało, ale nie wiedziałem, jak to inaczej nazwać. Morgul M-Lock 4.1 inch Guide. Włóżmy, miejmy nadzieję, że wyląduje na swoim miejscu, pewności nie ma. I tutaj proponuję RK-2 rączkę. Oczywiście można zrobić to dowolnie, mamy to już poskładane. Jeśli chodzi o gazblok, polecam MK12, wygląda w ten sposób, ponieważ najprościej na świecie nie ma tutaj celownika i nic nie będzie nam przeszkadzać. Zostało nam już tylko kilka rzeczy i tutaj, jeśli chcemy grać na cicho, musimy włożyć CATS QD Compensator, już wkładamy i tradycyjnie jak do emek CATS QDSS NT-4 tłumik, tak? Mamy złożoną broń i teraz jeszcze warto wspomnieć, żeby podnieść sobie ergonomię, możecie włożyć, już przeczytam dokładną nazwę, Morgul MBAS Generation 2 Rear Sight i Front Sight. Wygląda to tak i to zwiększa nam tak naprawdę ergonomię. No i oczywiście celownik to rzecz dowolna, możecie tutaj włożyć taki, jak Wam odpowiada i jeśli zdecydujecie się grać na cicho, ponieważ mam przygotowane te dwie te same M-ki, jedna na cicho, jedna na głośno. Zwróćcie uwagę, że tutaj już schodzimy z recoilem niżej niż na AKM-ie. Mamy 126 horizontal recoil i vertical recoil na poziomie 46. Jeśli popatrzymy na drugą emeczkę, czyli tą na głośną, 105 i tutaj musicie sobie sami odpowiedzieć, jak chcecie zagrać, czy chcecie mieć mniejszy recoil, ale być na głośno, czy może być na cicho z minimalnie większym recoilem. Pokazałem, jak zrobić wersję na cicho. Gdybyście chcieli zrobić wersję na głośno, to oczywiście musimy zdjąć kompensator i tłumik.
Jest i w jego miejsce założyć coś takiego jak jailbreak, a następnie VP-09 i w tym momencie macie już emeczkę na głośno, tak? W drugą stronę analogicznie, jeśli chcecie na cichutko, zdejmujecie jailbreaka, zakładacie kask QDC, następnie NT i gra. Pytanie o koszt. Ja tu mam gdzieś na kalkulatorze. Oczywiście ceny były uśrednione z tego, co mogę kupić od sprzedawców. Kupiłem od sprzedawców. To, czego nie mogłem kupić, skupowałem od graczy. I ta wyciszona MK bez celownika wyszła 286 600 rubli. Kupowałem tylko i wyłącznie za ruble, bez dolarów. I to jest bez celownika. Gdybyśmy chcieli celownik, pewnie trzeba było doliczyć jeszcze między 60 a 80 tysięcy. I co ciekawe, wersja na głośno wychodzi między 20 a 30 tysięcy rubli taniej tylko. Także myślę, że przy takim nakładzie kosztów warto zagrać na cicho, ponieważ mamy dużo większą szansę przeżycia, ponieważ i to my jesteśmy bardziej tymi zaskakującymi niż zaskakują nas. Oczywiście ostateczny wybór pozostawiam Wam ze względu na cenę. No cóż, tak jak powiedziałem, lepiej chodzić w ekipie, oczywiście możecie chodzić sami, ale na pewno koniecznie zbudujcie sobie jedną, żeby zobaczyć, jak świetnie się tym gra i jak świetna to jest broń. Wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na streamy, które odbywają się regularnie od poniedziałku do piątku od 8 do 14 i od 20 do 22, w niedzielę od 18 do 22. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji kanału. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. BUNNY.